Udzielenie skutecznej pomocy bywa dużym wyzwaniem, zwłaszcza w sytuacjach, które same w sobie są trudne, takie jak właśnie choroba w rodzinie. Ogromnego wsparcia w takiej sytuacji potrzebuje nie tylko chory, ale również jego opiekun. Często, zwłaszcza w chorobach onkologicznych i neurologicznych, to on ma na swoich barkach główny ciężar związany z organizacją opieki, kontaktem z lekarzami, podawaniem leków, a jednocześnie dbaniem o dom i codziennymi obowiązkami. Mimo tak dużego obciążenia opiekunowie nieraz odpychają od siebie pomoc, jaką oferują im bliscy. Mówią o tym wyniki badania przeprowadzonego w ramach kampanii Żywienie medyczne – Twoje posiłki w walce z chorobą, realizowanej przez Fundację Nutricia. Prawie połowie badanych opiekunów zdarzyło się zrezygnować z oferowanej pomocy w opiece. Najczęstszym powodem jest niechęć do bycia postrzeganym jako osoba słaba. Aż trzydzieści jeden procent badanych wymienia tę barierę. Na drugim miejscu znalazła się niechęć do poczucia, że jest się ciężarem dla innych. Tak zdeklarowało dwadzieścia dziewięć procent opiekunów.